Zobaczymy.
Ale ja się też zawiesiłem, chłopaki, kurwa.
<laughs>
<laughs> Ja jebie.
Ale zobacz, na czym, kurwa, na niczym, nie? Krzaku.
Ale tam mieliśmy...
Rozpędź się, palpataju.
Nieważne, znajdę nową trasę.
Pum!
Ło.
Jest, jest! Boże!
Dobra, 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 wyskoczyłem.
Do przodu teraz, do przodu, do przodu!
<laughs>
Wyjedzie, wyjedziesz już! On już sam wyjedzie chyba.
Czekaj. Czekaj, ukośnik fix i próbuję.
A kto mnie teraz puknie od tyłu?
Ale kto mnie puknie teraz? Lekko.
Jedzie, czekaj, teraz wylecisz, wyjedziesz teraz.
Czekaj, mieli, mieli, kurwa.
Nawet w sumie...
Dawaj do tego.
Wystarczy tylko cię lekko w kółko peknąć. No kurwa, teraz ja...
Pakę dawaj.
Mój palpata i nie chcę odpalić, no nie.
O Jezu, ale to będzie kurwa długie.
Się muszę wczytać.
Ja jebie, kurwa.
No
A zamek ma już 9 koła.
No chuj.
wisisz na kółeczku jednym, dosłownie.
Tak.
Weź mnie ktoś puknie jeden.
O!
Okej, ruszajmy.
Naprawiłem się. Ej, jadę!
Skino.
Jest, jadę też. Proszę, odejdź, odejdź, proszę.
Skino, weź mnie puknij lekko.
Już, już. Ale lekko, tak?
Jak się naprawię, to cię...
No naprawisz się.
Na pikselu.
Szelno, to jedziemy pomału, czy na nich czekamy?
No zobaczymy, co oni tam kombinują.
No już kusioł już stoi praktycznie, tylko
Nie wiem, co tam odpierdala. Dobra, dzięki.
Nie ma za co.
musimy go Tylko na barierce lekko wisi. O, jest, udało się. Uuu. Fix. Dobra, jestem sfiksnięty, dobra.
Patrz, no nie spadł ty. Minimalnie go trzeba puknąć, ale leciutko.
Odejdź, odejdź się, no.
Żeby on tylko spadł, nie?
Ja wiem.
Dobra, ja już pojadę, poczekajcie.
Dobra, to jak coś, to ja trzeci go tam...
Ty nie możesz, bo nie masz naczepy.
Ja nie mam naczepy, ja go pyknę.
No właśnie.
Mówisz?
No ja go pyknę, no.
Tak, żebyśmy go nie złamali za mocno, nie?
No nie, spokojnie.
A ty go w tył chcesz walnąć?
Nie.
Nie no, w koło tu.
No w to koło, co się zablokowałem.
Tutaj lekko w koło.
No, no.
No. Jest?
Proszę bardzo.
Jest? Jest? Jest.
Jest, wyszedłeś.
Dobra.
No i gitara, jedziemy. No jedziemy.
Kurwa, nakręcam.
Dobra, to
Chuj.
Mówiłem, że wyjedziesz, mówiłem.
ja jadę pomału.
<laughs> Pierdolę, nie wierzę.
Kurwa, mówiłem, że go wyciągniemy, nie?
A ja już się rozpędzałem tu.
Nie, nie, tylko się nie zawieź, nie zawieź się.